Cześć, dzień dobry. Dzisiaj mam G L C, G L C, G L C z silnikiem diesla. Nie wiem co to, nie wiem co to, kto maczał palce w tym. dwudziesty trzeci rok. I problem jest taki, że wentylator cały czas idzie. Błąd. Nie ma komunikacji z, z wentylatorem. No to już tam ktoś, ktoś zamówił wentylator, wsadziłem nowy, no ale po sprawdzeniu, założeniu dalej idzie. No, napięcie na lin jest jeden przecinek dwadzieścia trzy wolta. No i tak, tak wygląda sytuacja. Napięcie lin musi być osiemdziesiąt procent wartości baterii we wszystkich systemach. To jest to główne zasilanie. To też żarówką sprawdzam. Ale jakby to główne zasilanie było uszkodzone, to by w ogóle nie szedł. Więc to zasilanie jest ważne. Po piętnastka, piętnastki jak nie ma, też może iść cały czas wam. Nie? No ale tu jest. No i masa jest, no i lin jest jeden volt. I teraz się zacznie kopanina. No, zaraz wam coś pokażę, co... <clears throat> Ta linia komunikacyjna lin jest połączona do wielu pomp elektrycznych układu chłodzenia, do radiator shutters, do tych żaluzji i tam jeszcze kilku innych rzeczy związanych z płynem chłodniczym, ale głosi tylko tu, także no jest problem w wiązce. No wam pokażę, co, co może być. Jaki Mercedes ma schematy. Do usłyszenia potem. No to jest cały schemat. To jest M czterdzieści siedem, nie? Zasilanie, masa. I to jest po zapłonie piętnastka. No i lin. Zobaczcie, ile rzeczy jest podłączonych. Drivetrain Control Unit. To idzie wszystko do Drivetrain Control Unit, ale są Z-konektory. To są zgrzane przewody w środku wiązce. To jest bardzo pomocne, jak tego nie macie, to masakra, nie? No ale z fana nam pierwsze idzie do Z sto czterdzieści dwa jeden Z dwa dwa. No i to jest lokalizacja z tego. Tu wiązce jest. Muszę to sprawdzić, muszę to naciąć i zobaczyć. Pierwszy.
Dlatego, że może tutaj się pierwsze łączy. No i do czego to jeszcze idzie? Kolon pomp jakaś jedna, druga pompa elektryczna. To zawór od pompy, od jakiś radiator shutters, to są te żaluzje. I driver control unit. Tyle rzeczy jest podłączonych, a tylko głosi tego i fan idzie cały czas, także stawiam, stawiam na, na, na to Z, bo potem już tylko jest jeden, jeden pin wtyczka i drugi Z jest kolektor, ale to już ten Z kolektor mógłby wyeliminować radiator shutters, silnik do, do żaluzji. No i tu jest driver train control idzie. To też raczej nie, bo by, bo by więcej rzeczy głosiło. A to co jest? Radiator shutters, actuator motor, jeszcze drugi. Bezpieczniki, bezpieczniki. Aha, no dobra, no tak to wygląda. Radiator shutters, actuator motor M osiem siedem jeden. A tu jest M szesnaście pięćdziesiąt osiem, też radiator shutters, actuator motor. Są górne żaluzje i dolne żaluzje. No co, nie się skupiam nad tym, nie? Muszę teraz tutaj to po prostu rozgrzebać i sprawdzić, sprawdzić, czy tutaj nie ma problemu. Prawdopodobnie tu będzie problem. To jest bardzo pomocne. Jak nie macie tych informacji, to, to będziecie mieli ciężki problem w Mercedesie, żeby znaleźć coś w wiązce. Jak w tym przypadku. Pokazuję na Europę, ale Z U K jest z drugiej strony. Miłego dzionka. Do zobaczenia potem. Zobaczcie sobie, jak to tu wszystko wygląda. Nie wiem, czy tu ktoś wcześniej był. No, <laughs> nie wiem. Zdjąłem tą plastikową osłonę, wygiąłem to do tyłu. To wyjąć to jest masakra. No ale tu jest podświetlenie. Jest podświetlenie tego. Ale tu, tu jest takie coś. Nie wiem, co to jest. Coś wymyślili, ale po prostu nie wykonali tego projektu chyba. No rzeźnia. <laughs> Rzeźnia. Ja teraz muszę znaleźć lin do... To jest Drive Control Unit. No i zobaczyć, gdzie jest przerwa na tym jednym przewodzie. Nie wygląda to dobrze wszystko. Nie wygląda. Upchane jak. Na razie. Do zobaczenia. No co, sprawdziłem kontynuację do tej wtyczki. To jest ta wtyczka, która tam na schemacie jest. Zapomniałem numer. Z pinu dwadzieścia trzy. Jest ok.
I teraz, no teraz znalazłem Z-konektor. Jak, jak tu nie będzie problemu, to jest ten Z-konektor. Jak tu nie będzie problemu, to będzie naprawdę ogromny problem, bo będzie przerwana wiązka gdzie indziej. A mam nadzieję, że to tylko tu jest. Tu jest ten przewód, który wychodzi yy, lin. On z modułu idzie poprzez tą wtyczkę i łączy się tu właśnie w Z z yy, dodatkowymi raz, dwa, trzema. Rozchodzi, rozchodzi się na trzy. Jak tu nie będzie problemu, to będzie ogromny problem, bo gdzieś wiązce po drodze, no to już też jest masakra, nie? No zaraz zobaczymy. Do usłyszenia. Zmierzymy sobie napięcie teraz na tej linii lin tutaj, na konektorze Z. To jest zgrzane, ale chyba niedobrze to jest zgrzane. I mamy napięcie dziesięć, siedemdziesiąt osiem, no około osiemdziesiąt procent baterii. Tak. osiemdziesiąt procent po prostu baterii. Tam jak jest ładowarka podłączona, to będzie więcej. No i tu jest poprawne, nie? Teraz zmierzymy zaraz na wtyczce, bo troszkę tu poruszałem tymi, tym kolektorem. No i zobaczymy, czy to się poprawiło. Chciałbym, bo jak nie, to nie wiem, pruć auto, to lepiej chyba przepuścić kabelek bokiem po prostu. No tak, niestety. Zobaczymy, co będzie tam. Do zobaczenia za chwilę. No i cóż, wyrażę się nieładnie, dupa zbita. Jest jeden wolt, no i tyle. jeden szesnaście. Przykra sytuacja. Nie będzie szybko. A, nic nie poradzę. Na razie. No witam, witam, to ja ponownie. Yy, ostatnio pokazałem Wam Z-konektor. Z-konektor jest ok. Nie było tam problemów. Przelutowałem go jeszcze, ale napię-, napięcia nadal, nadal nie było na tym yy, yy, przewodzie niebiesko-żółtym lin. Jak już wspomniałem wcześniej, tam ma być osiemdziesiąt procent wartości baterii. No i co byście zrobili? Technicy, mechanicy, uszkodzona jest gdzieś, jest ten przewód w wiązce, nie wiadomo gdzie. Zajrzałem tak wizualnie pod, pod, yy, pod szybia, to idzie tam za serwem.
Jak chcecie to znaleźć, to to są mega, mega godziny. No i, i co byście zrobili? To ekonomicznie w ogóle nie ma sensu, nie? Auto jest na gwarancji, więc co ja zrobiłem, żeby, żeby po prostu mogło jeździć w tej chwili? Jak już widzieliście wcześniej na schemacie, te liny są połączone yy, tam z prawej strony, yy, w tym przypadku w U K, w wersji U K samochodu, yy, koło kierowcy. Ja połączyłem ten przewód lin z pompką, bo tu jest pompka, nie? Jak na schemacie widzieliście, to wszystko się razem łączy. Tylko co zrobiłem? Ten przewód lin wyciąłem z instalacji, odciąłem go, żeby nie, nie miał kontynuacji ze swoim starym przewodem i wpiąłem go do tej pompy, nie? Także zrobiłem taki Z-konektor tutaj. No i wszystko działa, wszystko śmiga, bo to jest i tak jedna linia. No a jak tam do Niemców będą pisać, nie wiem czy będą pisać, to jak wam nawet Niemcy dadzą wiązkę, to panowie po prostu jak ksiądz, bo wiązka już jest jedna, nie złączona. Także mega, mega godziny. Ekonomicznie nie ma sensu naprawiać czegoś takiego. Bo Niemcy nawet też nie zapłacą i nikt tego już nie chce robić tutaj. Garaż będzie, podnośnik będzie zablokowany, te wszystkie graty musicie całe auto rozebrać w drobny mak, całe auto, nie żartuję, bo robiliśmy jednego G L E. Trzy dni żeśmy robili go w trójkę, już nigdy tego nie zrobimy. Nikt ci żadnej premii nie da i to nie ma sensu. Po prostu tak robią te wiązki, te przewody są naprężone, przyszedł mróz, akurat jeden gdzieś pyknął. No i do widzenia. Sprawdzałem, czy tam gdzieś wody nie ma, czy nie ma gdzieś, no nic nie jest przytarte, jest tylko jeden, jeden błąd od tego, no i tyle. No. Także tak wygląda motoryzacja w dniu dzisiejszym. Wiązki elektryczne to jest katastrofa. Porażka, normalnie, porażka. Życzę wam wszystkim szczęśliwego nowego roku. Jeszcze odpowietrzę ten system chłodniczy, bo wymieniłem, wymieniałem wentylator, troszkę mi się wylało płynu. Do zobaczenia.